Jakbyście na szybko szukali 120, czyli 12-cm płytę ścienną. Pierwszy gatuneczek, sprzedawany oczywiście w cenie drugiego gatunku, to jest górstal. Płyta z górstalu. Płyty mają 5 z kawałkiem, nie pamiętam, chyba 5,15 albo 5,30. Są w kolorze srebrnym RAL 9006. Folia, proszę bardzo, schodzi jak bajka. Bardzo ładne płyty. Mogę z czystym sumieniem polecić. Cena 94,99 przy całości, a niech będzie 94,99 za metr kwadratowy netto, jeżeli zdecydujesz się na wszystkie te płyty. Brutto to będzie w granicach 115 zł pewnie. By trzeba było przeliczyć za metr kwadratowy takie piękne płyty. Przypominam, że te 12 cm piru spełnia już wymogi czystego powietrza, także śmiało możecie budować z tego obiekty ciepłe, czyli obiekty takie, które mają wymagania do temperatury powyżej 16 stopni. Oczywiście płyty dachowe też znajdziecie, końcówka Kingspana setki. Tu macie dachową setkę. Tu jest, proszę Was, też setka ścienna. Tam są też Kingspany. Że to wszystko jest dostępne w TKM-ie, w Komornikach i na innych oddziałach. A ja póki co spadam do domku. Życzę Wam miłego popołudnia. Cześć. Grzesiek Engelbrecht. Polubcie proszę.